To najpierw może zapytam o Marsz dla Jezusa. Jak oceniasz?
Oceniam Marsz dla Jezusa bardzo pozytywnie. To jest mój jakby druga czy trzecia uczestnictwa tak naprawdę. Pierwszy rok byłem tylko patronem honorowym, <clears throat> ale nie udało mi się uczestniczyć osobiście w zeszłym roku. Patronowałem też i byłem. W tym roku też patronem i też uczestniczyłem. Mogę powiedzieć, że jest dużo większa liczba osób, co mnie bardzo cieszy i bardzo też się cieszę, że Kościół katolicki, szczególnie ten nowonarodzony część, włączyli się w tym, to bardzo znamienne i znaczące.
Jesteśmy na Festiwalu Nadziei, zaraz się zacznie drugi dzień. Jakie są pana, no będę mówić, pana posła oczekiwania?
Tak naprawdę moje oczekiwanie zostało jakby przewyższone, tak? Dlatego, że wczoraj, kiedy Franklin Graham mówił i mówi, że zaraz przywoła ludzi do przodu, ja łapałem się za głowę. Ach, chyba nie zna Polaków. Czekałem na ten katastrofa, który będzie, a tłum po prostu tysiące ludzi wyszli. A więc dla mnie to było bardzo inspirujące, bardzo budujące. Myślę, że Polska naprawdę jest gotowa. Potrzebna po prostu, żeby usłyszeli Ewangelii. A moje oczekiwanie dalsze jest taką, że nie zatrzymamy się na tym, że dalej będą tego rodzaju działania, szczególnie na poziomie lokalnym, żeby kościoły w danej miejscowości, żeby przyszli razem, podobne rzeczy organizowali, bo to są rzeczy, które doprowadzi do przebudzenia.
Jakiś szczególny moment może utkwił panu posłowi w pamięci?
Dla mnie były takie dwie momenty. Pierwszy moment to było, kiedy chór, nie ten TGD, tylko to, co stało, kiedy oni zaczęli śpiewać, <laughs> zacząłem płakać wczoraj. A drugi to było właśnie moment, kiedy zawołał ludzi, żeby wyszli do przodu, kiedy po prostu nie mogłem się zadziwić, jak tłumy, tłumy, tłumy wychodziły do przodu. To było bardzo, bardzo zachęcające.
Mhm. Franklin Graham i Billy Graham są znani w całym świecie. Nie wiem, czy byli też w Afryce.
Mhm.
Byli.
Tak.
Może coś pan poseł powie o tym, jak to wygląda w Afryce, czy w innych miejscach świata.
Billy Graham na pewno był w Afryce, był w Nigerii, tam skąd pochodzę. Niestety nigdy nie miałem tą przywilej być na jego spotkaniu, ale jest osobą bardzo znaną i szanowaną w Afryce. Osoba, której można powiedzieć, że częściej bywa w Afryce, to jest Reinhard Bonnke, który też robi podobne rzeczy. Oczywiście służba Billy Grahama jest bardzo znana, Billy Graham Evangelistic Association. I też z tego, co pamiętam, nawet w jakimś momencie zaczęli też produkować różne filmy, takie ze świadectwem nawrócenia. Pamiętam, że tych filmy były naprawdę bardzo takie poruszające.
Co to znaczy dla posła, dla ciebie, że Bóg jest, że Jezus jest Panem w praktyce życia poselskiego?
W momencie, kiedy oddałem życie Jezusowi, a to było 87 rok, od tego momentu Jezus stał się moim Panem. Fakt, że jestem w Polsce, to odbieram to, że Bóg mnie tutaj wysłał. Moje zaangażowanie się w polityce, odbieram to też, że to jest Boże prowadzenie i wola dla mojego życia. W różnych sytuacjach, trudnych momentach, kiedy mam różne dylematy, to jest momenty, kiedy naprawdę biegam z powrotem do Boga i na kolana i proszę o mądrości. Moje życie po prostu jest bez sensu, bez Boga. I On jest powodem, dla którego żyję i ja nie wyobrażam sobie żyć inaczej. Wszystkie inne rzeczy, które można robić, jakby priorytet w swoim życiu kiedyś miałem i wiem, że tych rzeczy po prostu nie dają satysfakcji, a największa radość, największa satysfakcja daje to ten świadomość, że żyje się dla Boga. Tak jak jest napisane, chyba 2 Koryntian 5:15, a umarł za wszystkich, aby ci, którzy żyją, już nie dla siebie samych żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i został zbudzony. Dla mnie to jest inspiracją.
Dla mnie to jest bardzo ciekawe, że chyba jedyny, no nie jedyny, ale no obecnie chyba jedyny ewangeliczny chrześcijanin w Sejmie to jest ktoś, kto przyjechał do Polski z Nigerii, tak? Z Afryki. I się zastanawiam, jak pan poseł to ocenia. Dlaczego tak się dzieje w polskim kościele, że wiele chrześcijan patrzy na politykę no właśnie w taki sposób, że nie wiem, czy tego powołania nie rozpoznaje, czy go nie ma, czy się boi, jak to można ocenić?
Myślę, że po pierwsze były takie niezbilansowana nauka, która pokazuje, że duchowość czy służba to jest tylko wtedy, kiedy robi coś w kościele. A to jest błędne. Nasze życie jest służba. I rozumiem, że kiedy Jezus powiedział, idźcie na cały świat i głoście Ewangelii wszystkiemu stworzeniu, że chodzi mu o nie tylko geograficzny część świata, ale każdy aspekt życia społecznego, że Bóg chce mieć tam ludzi, którzy będą dla Niego świadkami. A więc zrozumienie to mnie tak naprawdę uwolnił, bo ja też byłem wychowany w tym, że służba to jest zostawić to wszystko i w kościele. I Uważam, że Bóg jest Panem, Panem. Jezus jest Panem i On chce nas użyć w różnych miejscach. Pamiętam, kiedy miałem zaangażować się w polityce, prosiłem jeden z pastorów o wsparcie, o modlitwę. I on mi powiedział coś takiego. Polityka jest jak szambo, a ty chcesz w tym pływać. I taką właśnie świadomość panuje wśród wielu wierzących. Na szczęście był inny pastor, który akurat też baptysta, to był baptysta, pastor Władysław Wakuła ze Szczecina, który mi kiedyś zadał pytanie, gdzie najbardziej jest potrzebne światło? Tam, gdzie jest ciemno, czy tam, gdzie jest jasno? A więc dla mnie to jest i bardzo się cieszę, to nie jest łatwa służba, to jest specyficzna służba, ale z Bożą łaską możemy wszystko. Uważam, że Bóg potrzebuje mieć ludzi w polityce, w mediach, w biznesie, w naukach, w szkolnictwa, sądownictwa, w służbie zdrowia, w każdy aspekt życia społecznego. Ludzie, którzy będą tam nie tylko mówili o Ewangelii, ale żyli Ewangelii. Poprzez swoje życie pokazali, co to oznacza być wierzącym.
A mam takie pytanie, jakby rozumiem osobiste świadectwo, które wpływa na innych polityków, żeby myśleli o wierze, myśleli o nawróceniu, ale co to w praktyce oznacza? Powiedzmy, że dobry piekarz musi piec dobre bułki. I też przez te dobre bułki pokazuje swoje oddanie Chrystusowi. Nie tylko przez to, że się modli przed jedzeniem, ale też w jakości bułek. To czym są te dobre bułki dla polityka, który jest chrześcijaninem?
Tak, uważam, że przez ich owoce poznacie ich. Uważam, że chrześcijanin, który jest zaangażowany w polityce, czy w jakikolwiek pracę, powinno pokazać to, co nazywam excellence, to znaczy dobrej jakości w tym, co robi. To znaczy, że jest pracowity, to znaczy, że jest uczciwy, to znaczy, że jest sumienny, to znaczy, że wszystko, co robi, robi to dobrze. Bo nie ma nic gorszącego, jak osoba, która mówi fajne rzeczy, ale jego życie jest zaprzeczenie tego, to co mówi. A więc przede wszystkim uważam, że nasze życie powinno być ten świadectwo i wtedy, kiedy mówimy, ludzie będą słuchać. I tak samo dla mnie, będąc politykiem, oczywiście ja nie mogę powiedzieć, że jestem doskonały, bywały momenty słabości, ale dla mnie ta słowa excellence, to znaczy doskonałość, byciem celujący, jest rzeczy, które zawsze cechował to, co robię. To dlatego na moje dyżury poselskie przychodzą tłumy.
Tak? Teraz, żeby zapisać się na dyżur poselski dopiero może w październiku. Dlatego, że przychodzą, jak zaczynam rano do wieczora, ludzie po prostu przychodzą. A inne osoby, posłowie, nawet jeden z dyrektorów biura był u mnie, powiedział, ile ja mam w jeden dzień, nie mają na cały rok. Dlaczego ludzie przychodzą? Dlatego, że widzą człowiek, który to, co robi, robi to całym sercem. To dlatego uważam, że jako wierzący najważniejsze nasze świadectwo to jest życie, w którym my żyjemy. Tam, gdzie my jesteśmy.
A sprawiedliwość, jak pan poseł rozumie sprawiedliwość Bożą? No bo Królestwo Boże jest też sprawiedliwością, czyli co my mamy wprowadzać w tej sferze polityki, czy w sferze prawa, jakie Boże, co zrobić, żeby to były Boża sprawiedliwość, Boże prawo?
Tak. Oczywiście uważam, że powinno być rozdział, od razu powiemy o tym, rozdział państwa od Kościoła. Powinno być taki rozdział. Ale uważam, że osoba wierząca powinna wnieść te wartości, które ma w tym, co robi i w ustanowione prawa. Powinny wnieść nie tylko sprawiedliwość, bo czasami są dwie rzeczy, które trzeba tutaj jakby wyważyć. Miłosierdzia, tak? Miłosierdzia, współczucia, empatia. Uważam, że prawo, ale także empatia. A problem polega na tym, że często mamy empatia, współczucia bez prawia, tak? A z drugiej strony czasami mamy sprawiedliwość i prawa, tak? Ale bez współczucia. Uważam, że powinno być takiego równowaga. Są wiele prawa, które są jakby proponowane. Uważam, że wierzący w takim miejscu jak polityce jest światłością, jest solą. A sól jaki ma funkcję? Sól jest tym, co zatrzymuje gnicza. Sól jest tym, co daje smak. A więc uważam, że w tych miejscach, tam wtedy, kiedy trzeba, że chrześcijanin powinien pokazać, jak powinno być. Tak jak było przy ustawach o aborcji, czy o związkach partnerskich. Z jednej strony uważam, że nie powinno być instytucjonalizacja, czy powołanie nowego instytucji pod nazwą związki partnerskie. To jest prawo, to jest sprawiedliwość. Z drugiej strony współczucia, miłosierdzia. Uważam, że powinno być pewne unormowanie, które sprawia, że ci ludzie nie będą dyskryminowane. Na przykład, że będą mogli odziedziczyć, jeżeli takie mają wola, będą mogli odwiedzać swoje partnerów w szpitalu i tak dalej, i tak dalej. A więc uważam, że tutaj to jest właśnie ta równowaga. Polityka jest próba wyważania, tak? Z jednej strony Wprowadzenie pewne normy i prawo, ale z drugiej strony okazywanie wyrozumiałość, szacunek nawet dla oponenta. A więc uważam, że to nie są konfliktujące rzeczy, ale od razu powiemy, że przez ustanowienie prawa nie można nawracać ludziom. Prawo nie nawróci ludziom. To, co nawraca ludziom, to jest Ewangelii. Ewangelii jest to, co nawraca ludziom. A więc prawo z jednej strony nie powinno też być takie jak Saul wprowadził, że podczas walka, że ogłosił post, tak? I potem doprowadził to do innej ekstrema. Więc jestem przeciwko radykalizm w tych ekstremach, ale uważam, że zdrowy rozsądek powinien zwyciężyć. I w moim ocenie zdrowy rozsądek jest nie wprowadzać nowej instytucji pod nazwą związki partnerskie, ale z drugiej strony prowadzić ułatwienie, które nie spowoduje dyskryminacji osoby homoseksualnej.
Jeszcze marzenia i plany.
Jakie mam marzenie? Moje marzenie tak naprawdę to jest być w Jego woli. Wiem, że to wygląda jak takie nadduchowe, ale jestem najszczęśliwszy wtedy, kiedy jestem w Jego woli. Wiem, że kiedy będę szukał Go, że kiedy będę rozkoszował się Boga, że On da mi tego, to co życzy sobie serca moje. Moje marzenie takich ziemskich jest ich mnóstwo, nie będę tutaj o tym mówił, ale dla mnie największym pragnieniem, największym priorytetem to jest to przypodobać się Boga, bo nie ma większej radości, nawet nie wtedy, kiedy ludzie klepią mnie w plecy czy gratulują. Dla mnie to jest miłe, ale nic tak naprawdę nie oznacza. Dla mnie znaczenie ma, kiedy Bóg mnie klepie w plecy i mówi, że dobrze robię.